No cześć. W tym odcinku chciałbym wam zaprezentować, no nie zaprezentować, tylko powiedzieć o fajnym serwerze F F A. Jest to, to serwer Stajnia Uchajta, pod nazwą Stajnia Uchajta. Jest to serwer do C S A jeden sześć, non Steama. No jak ktoś może mieć to Steamem. I po, e, nie polecam grać tam z cheaterami, bo jest admin jest często na serwerze. E, pod filmikiem w, w opisie będziecie mieli e, I P do tego serwera oraz linka do forum. Na forum możecie składać e, podania o admina, o V I P a, o moderatora. No tak, no i to chyba tyle w tym odcinku. No i aha, i jeszcze chciałbym wam wspomnieć, że możecie zapraszać też swoich innych kolegów, koleżanki, kuzynów, kuzynki, ciocie, mamy, bratów. <laughs> No dobra, no to chyba... What? Mikrofon mi spadł. No to chyba tyle w tym odcinku. I chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że na tym serwerze jak już gracie, to w gór, u góry po lewej stronie pisze takie coś. Ranga, jaką macie rangę. Na początku macie pizda, potem macie jakieś inne, bot i tak. Potem pisze fragi, czyli ile macie zabitych. No i miłej zabawy życzę na serwerze. Prosimy nie cheatować, jak ktoś zobaczy, że jest jakiś cheater, no to od razu zgłosić do admina lub do moderatora. No to cześć wszystkim.